Mamy zbadać tutaj, czy zdarzenia A i B są rozłączne. Przy czym wiemy, że zdarzenia A i B to są zdarzenia losowe, dla których prawdopodobieństwo zdarzenia A jest równe 5/12, a prawdopodobieństwo zdarzenia B jest równe 7/11. I teraz jest pytanie, czy A i B mogą być rozłączne? Te zadanie rozwiązujemy w sposób nie wprost. To znaczy, zakładamy, że zdarzenia A i B są rozłączne, no i patrzymy, do czego to prowadzi. Jeżeli zdarzenia A i B są rozłączne, no to oczywiście nie mają części wspólnej. Czyli część wspólna zdarzeń A i B jest zbiorem pustym. A prawdopodobieństwo takiego zbioru pustego jest równe 0. No i zobaczmy, do czego to prowadzi. Mamy wzór na prawdopodobieństwo sumy zdarzeń A i B. Ten wzór to jest ten wzór. On się po prostu jest jednym ze wzorów własności prawdopodobieństwa. I teraz tak. Prawdopodobieństwo części wspólnej, która jest zbiorem pustym, jest równe 0, no czyli za to możemy wstawić 0. I otrzymaliśmy uproszczony wzór, że prawdopodobieństwo sumy zdarzeń A i B, które są rozłączne, bo tak założyliśmy, jest równe sumie prawdopodobieństw zdarzenia A, zdarzenia B, które wartości tych prawdopodobieństw mamy. Czyli za PA podstawiam 5/12, za PB podstawiam 7/11 i sumuję. Sprowadzam do wspólnego mianownika, dodaję i mam wynik. I otrzymałem, że prawdopodobieństwo sumy zdarzeń A i B jest równe 139 132, a to jest większe, a ten ułamek jest większy od jedynki. Co oznacza, że prawdopodobieństwo tej sumy zdarzeń A i B jest większe od jedynki, a to jest niemożliwe. Zobaczmy jeszcze raz na własności prawdopodobieństwa. Jedną z własności jest to, że prawdopodobieństwo jest mniejsze lub równe 1. Nie może być większe od jedynki. No i dlatego otrzymaliśmy fałsz. Czyli założenie, że te zdarzenia A i B są rozłączne, przyjęcie takiego założenia prowadzi do fałszu. Czyli A i B nie mogą być rozłączne. No i w ten sposób zbadaliśmy, czy są rozłączne. Nie są.